Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony Mateusz Wycisk, a dzisiaj gramy w Minecrafta na tablecie. Tak więc dobra, zaczynamy rąbać drzewo. No niestety YouTube coś może trochę odciemniać, ale dobra. Uff. Takie odcinki z Minecrafta będą jakoś 5-minutowe. Daj to bardziej. O. Może sadzonkę mam, to od razu dam. Oh. No niestety początki. No popraw, bo nie widać mojego paska.
No właśnie.
Może się uda jakiś początkowy domek zrobić. Choć w co wątpię. Dobra. Dobra, to ja muszę kończyć. To będzie taki króciutki. Cześć i narka, lajkujcie, subskrybujcie, udostępnijcie kanał na Facebooka. Dzięki, cześć.